W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Matko uczniów Chrystusowych, módl się za nami. Święty Michale Archaniele, który Bożą mocą zwyciężyłeś szatana, módl się za nami. Święty Józefie, który byłeś ziemskim ojcem samego Boga, módl się za nami. Wszyscy święci patriarchowie i prorocy pańscy, módlcie się za nami. Wszyscy apostołowie i uczniowie pańscy, módlcie się za nami. Święty Janie, który zostałeś nazwany Synem Gromu, módl się za nami. Święty Tomaszu, który przełamałeś niedowiarstwo jednocząc się z Mistrzem przez rany, módl się za nami. Święty Mateuszu, który miałeś odwagę porzucić wygodne życie i wyruszyć za Chrystusem w nieznane, módl się za nami. Święty Krzysztofie, który poniosłeś męczeńską śmierć podczas prześladowań pierwszych chrześcijan, módl się za nami. Święty Andrzeju, bracie Piotrowy, który naśladowałeś Jezusa również w Jego śmierci krzyżowej, módl się za nami. Święty Pawle, miłujący prawdę, który w dobrych zawodach wystąpiłeś i wiary ustrzegłeś, módl się za nami. Święty Łukaszu, gorliwy badaczu życia Jezusa, Jego Matki i apostołów, módl się za nami. Święty Piotrze, którego słabości nie zatrzymały w kochaniu Mistrza, módl się za nami. Święty Wojciechu, któryś chwałę Bożą ponad swoje życie cenił, módl się za nami. Święty Macieju Apostole, nieulękniony wobec kamienowania i ścięcia toporem, módl się za nami. Święty Marcinie, patronie żołnierzy, obrońco niewinnych walczący znakiem krzyża, módl się za nami.
Święty Robercie, pogromco złych duchów, wspierający ubogich, wierny modlitwie i Kościołowi, módl się za nami. Święty Dawidzie, który wróciłeś do swojej ojczyzny, by tam głosić Chrystusa mimo groźby śmierci, módl się za nami. Święty proroku Danielu, którego Bóg ocalił z jaskini lwów, módl się za nami. Święty Grzegorzu, wytrwały budowniczy Kościoła Świętego, módl się za nami. Święty Dariuszu, nieustraszony misjonarzu pogan, módl się za nami. Święty Marku, skrzydlaty lwie, odważny i wierny przyjacielu, módl się za nami. Święty Sebastianie, silniejszy od wrogich strzał i dzielnie sprzeciwiający się ziemskiej tyranii, módl się za nami. Święty Ireneuszu, nauczycielu prawd Bożych, wytrwale zmagający się z herezją, módl się za nami. Święty Sylwestrze, gorliwy w służbie Chrystusowi, który święta pogańskie zamieniłeś w święta ku czci Pana, módl się za nami. Święty Patryku, który stałeś się wyzwolicielem swoich oprawców, módl się za nami. Święty Włodzimierzu, potężny władco, który po przyjęciu wiary w Chrystusa starłeś w proch pogańskie bożki, módl się za nami. Święty Arturze, który przyjąłeś cierpienie i śmierć z powodu rozłamu Kościoła, ludzkiej chciwości i pychy, módl się za nami. Święty Julianie, pielgrzymie i pokutniku, który wyciągnąłeś swe ręce do potrzebujących pomocy, módl się za nami. Święty Szymonie, który mężnie wspierałeś chorujących, módl się za nami. Święty Adamie, pustelniku wytrwały w ubóstwie i dobry jak chleb, módl się za nami. Święty Bartłomieju, męczenniku, który narodziłeś się do nowego życia z Chrystusem, módl się za nami. Święty Henryku, biskupie upominający błądzących, módl się za nami. Święty Arkadiuszu, który zachowałeś wierność wierze w obliczu oprawców i cierpienia, módl się za nami. Święty Jakubie, uczniu Chrystusa towarzyszący tajemnicom Jego życia, módl się za nami. Święty Dominiku, wielki kaznodziejo nawracający umysły ludzi do Chrystusa, módl się za nami.
Święty Karolu, męczenniku niosący Chrystusa Indianom, módl się za nami. Święty Damianie, lekarzu prowadzący duszę do Chrystusa, módl się za nami. Święty Mirosławie, męczenniku stawiający czoło złu niesionemu przez komunizm, módl się za nami. Święty Jarosławie, książę Słowian, módl się za nami. Święty Adrianie, wytrwały badaczu i znawco Pisma Świętego, módl się za nami. Święty Mariuszu, obrońco i dobrodzieju biednych, módl się za nami. Święty Norbercie, wędrowny kapłanie szerzący kult Eucharystii, módl się za nami. Święty Oskarze, misjonarzu Skandynawii, przez którego Bóg cudownie uzdrawiał, módl się za nami. Święty Jacku, światło północy i apostole Słowian, módl się za nami. Święty Romanie, dzielny męczenniku, który odmówiłeś składania ofiary pogańskim bożkom, módl się za nami. Święty Rafale, Archaniele, poprzez którego Bóg naprawia, módl się za nami. Święty Ignacy, żołnierzu i towarzyszu Jezusa, módl się za nami. Wszyscy święci mężczyźni, módlcie się za nami. Od zatwardziałości serca wybaw nas, Panie. Od zasadzek szatana wybaw nas, Panie. Od nieczystych myśli i czynów wybaw nas, Panie. Od nagłej i niespodziewanej śmierci wybaw nas, Panie. Od śmierci wewnętrznej wybaw nas, Panie. Od śmierci wiecznej wybaw nas, Panie. Przez Twoje wcielenie wybaw nas, Panie. Przez Twoje narodzenie wybaw nas, Panie. Przez Twój chrzest i post święty wybaw nas, Panie. Przez Twój krzyż i mękę wybaw nas, Panie. Przez Twoją śmierć i złożenie do grobu wybaw nas, Panie. Przez Twoje święte zmartwychwstanie wybaw nas, Panie. Przez Twoje cudowne wniebowstąpienie wybaw nas, Panie. Przez zesłanie Ducha Świętego wybaw nas, Panie. Przez Twoje ponowne przyjście w chwale wybaw nas, Panie.
Abyś nas oczyścił i na godne mieszkanie dla siebie poświęcił, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nas utwierdził i zachował w swojej świętej służbie, wysłuchaj nas, Panie. Abyś uchronił nas, naszych braci i rodziny od wiecznego potępienia, wysłuchaj nas, Panie. Abyś uczył nas kochać naszych wrogów, wysłuchaj nas, Panie. Abyś strzegł Kościoła Świętego i nim kierował, wysłuchaj nas, Panie. Abyś zachował papieża i całe duchowieństwo w prawdziwej pobożności i odwadze, wysłuchaj nas, Panie. Abyś zjednoczył wszystkich wierzących w Chrystusa, wysłuchaj nas, Panie. Abyś wszystkich ludzi doprowadził do Twojego światła, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Amen.